Czym się... Ała. Więc... Jakby nazwać ten odcinek? To jest Miraculum Początki. Miraculum the prequel. <laughs> Nie wiem. Weź no oczywiście tyle. Zamknij się. Dobra. No to czas zacząć ten festiwal żenady i bólu.
Pragnę potęgi absolutnej Nuru. Muszę zdobyć te Miracula.
On tu wygląda, jakby był dosłownie kurwa wklejony na green screenie. Autentycznie.
Muszę zdobyć te Miracula.
Ale nikt na świecie nie wie, gdzie są ukryte.
No, te Miracula, których on szuka, są w tym mieście, w którym on mieszka. Więc akurat tak się pięknie, fajnie złożyło. Cóż za przypadek.
Mój panie, Miraculów nigdy nie powinno się wykorzystywać do złych celów.
On ma to w dupie.
Muszę mieć potęgę absolutną! A
Nie musisz. Ty chcesz mieć.
Mistrzu, Miraculum ćmy, czuję jego energię.
Sądziłem, że przepadło na zawsze.
Mistrzu, to negatywna energia.
Ej, skoro czujesz w ogóle tę energię tego Miraculum, to dlaczego wcześniej nie wykryłeś tej energii Miraculum?
Musimy odnaleźć Nuru i jego Miraculum. Jeśli wpadli w niepowołane ręce, to wkrótce zło zapanuje na całym świecie.
No cóż, chyba za późno, stary dziadzie.
Mistrzu, błagam, bądź rozsądny, jesteś...
Nadal młody, mam dopiero 106 lat.
<laughs> Tylko 106 lat. To jesteś młodziutki typie. <laughs> Młodziuteńki. Wow, chłop pamięta czasy pierwszej wojny światowej. <laughs> Nieźle.
Ale masz rację, Waze, nie mogę już walczyć w pojedynkę. Potrzebuję wsparcia.
Takiego kurwa wsparcia potrzebujesz, że rozdasz dwa najpotężniejsze Miracula, chyba najgorszym możliwym osobom, a ty będziesz siedział na dupie i chuja robił. To będzie wsparcie. Nie wiem, u mnie to się nazywa odwalenie brudnej roboty, ale no dobra, jak chcesz.
Marinette, twój budzik dzwoni już od 15 minut. Spóźnisz się na
Ile? 15? Mi jak budzik dzwoni 2 sekundy, to tu chuj mnie chce strzelić, a jej dzwoni 15 minut. Dobrą psychę ma typiara.
Już idę.
Szybko żeś se te kucyki zawiązała.
Założę się, że znowu będę w klasie razem z Chloe.
Jeśli w sumie przeszła z klasy do klasy, to tak. Jeśli przeszła, a na pewno przeszła, bo ma bogatego tatusia, no to tak, będziesz z nią w klasie. I tutaj w sumie nie ma o czym gadać nawet.
Czwarty rok z rzędu? Czy to możliwe?
Tak. To jest możliwe.
Dokładnie. Jeśli przeszła z klasy do klasy, to tak. No chyba, że to jest we Francji jest jakoś inaczej, to nie wiem.
Jak najbardziej. Z moim szczęściem.
W ogóle, czemu ty wsypujesz kakao do miski? Ty będziesz jadła płatki z kakałem? Nie no, brzmi zajebiście, idę skosztować.
Nie mów, zaczynasz nowy rok.
O, no to jest już powód, żeby się martwić.
O nie.
Powiem ci, typiaro, że ty masz talent. Nawet ja nie umiem tak wszystkiego tak koncertowo spierdolić.
Tato, po prostu rewelacja!
Podobają ci się?
Dzięki, tato, klasa się ucieszy. Jesteś wspaniały.
O ile doniesiesz to tam. <laughs>
Jesteś wspaniały.
Raczej my. To ty zrobiłaś ten piękny projekt.
Co ma piernik do wiatraka? Czy to był kurwa dźwięk z Fortnite'a? <laughs> No wyglądało tak. Takie. Ona się tak patrzy, tak. Patrzy się tak. <gasps> Stary dziad! <laughs> Dosłownie.
Dziękuję, panienko.
<laughs> Jak widzi, że jakiś staruch, co nie, przechodzi przez pasy, to nie ma chuja, to auto się nie zatrzyma, nie? Żeby, nie wiem, na przykład nie rozjechać go, tylko po prostu pizza do przodu, bum, banzai do przodu, kurde, za cesarstwo. <laughs> Idziemy do przodu.
Kilka zostało.
Przepyszne.
Serio. Naprawdę. Serio. Never mind. A po drugie, to tak szczerze, skoro widzi, że nikt nie przechodzi przez pasy, to dlaczego on nie przejeżdża, tylko stoi? Takie pytanie ode mnie.
Bardzo ci dziękuję, młoda damo.
To jest gigantyczny błąd właśnie popełniłeś.
Nino, może usiądziesz w tym roku w pierwszej ławce?
Czego? Czemu? Po co? Dlaczemu? Że co, jak, gdzie, kiedy, po co? Co on zrobił? Co on takiego kurwa zrobił, że on musi siedzieć w pierwszej ławce? A wróg cwańcych.
Marinetti Pęczęk?
Jezus, kurwa, ty piara, co wygląda jak UFO. Nie, tylko nie ty.
Ale...
Słuchaj, dzisiaj przychodzi Adrien i skoro on ma siedzieć tutaj, to to miejsce ma być moje. Kumasz?
Nie.
Jaki Adrien?
Taki debil, nie? On ogólnie jest tępy, nie? Strasznie tępy. Nie polubiłabyś go.
Prawda?
Nie do wiary! Ona nawet nie wie, kim jest Adrien!
Nikt nie muszą wiedzieć ludzie, kim jest Adrien. Że ty wiesz, kto to jest Adrien, nie oznacza, że inni mogą wiedzieć, kim jest Adrien. Na przykład, wiesz, kim był Napoleon? Ty jesteś we Francji. A to kim był Napoleon? Wiesz to? Nie wiesz, bo jesteś głupia. <laughs> Bo nie musisz tego wiedzieć. Chociaż we Francji to tak trochę wstyd nie wiedzieć, kto to jest Napoleon.
Urwałaś się z choinki, czy co?
Nie, z piekarni.
Adrien to znany model.
A? Oraz mój...
Skoro taki znany, to czego kurwa o nim nie słyszała, co?
On mnie ubóstwia.
Nie powiedziałbym. <laughs>
Chciałabym radzić sobie z Chloe tak jak ty.
Raczej tak, jak robi to Majestia.
Kto kurwa?
Zawsze mówi, że do zwycięstwa zła wystarczy, gdy dobrzy ludzie stoją bezczynnie.
Nie wiem czemu, ale to mi się przypomniało z pewnej sytuacji z 1933. Nieważne.
My reprezentujemy dobrych i nie pozwolimy jej być górą.
Tak, tak.
Tam wyrzućcie ją przez okno. Zajebiście.
Marinette.
Alia.
Cesarski.
Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Bustier.
A kurwa, wszyscy cię praktycznie znają oprócz tej nowej, czyli Ali.
O, dziękuję ci, mój chłopcze.
Aha. Chcę chodzić do szkoły tak jak wszyscy. I co w tym złego?
No to jesteś jebnięty, szczerze. Aha, są nagle zamknięte drzwi. Były otwarte, teraz są zamknięte. Zajebiście. Widzę, że Miraculum dba o szczegóły od pierwszego sezonu.
Kim?
Kim?
Tam dzieje?
To kim?
Tak, ona o tym wie, uczy was chyba 4 lata.
Negatywne emocje, doskonale. Tego mi potrzeba. Złości, smutku.
Chłop tu stoi kurwa godzinę. I nie wyczuł. W Paryżu. W Paryżu. Stoi tu od godziny. W totalnej ciemnicy, jak debil. I z tych 2 milionów ludzi, które mieszka w Paryżu, nie wykrył ani jednej osoby z negatywnymi emocjami. Fajnie. Z 2 milionów ludzi ani jeden nie był zły. Ani nie był zły, ani nie był smutny. Nie. Chujów 100.
Przepraszam, młody człowieku, nie wiesz, że należy pukać do drzwi?
Nie. On wygląda jak świnia. Jak spermol.
Teraz zapukaj.
Miałeś kurwa zapukać, a nie rozpierdalać kurwa drzwi. Kim?
No chodź!
Widzieliście to?
Aha, kamery są kurwa w bibliotece, okej.
Halo? Czy to policja?
Nie kurwa, to jest lodziarnia. Jakie pan chce lody? Białoflagowe czy swastykowe?
To miałeś zabić Kima, a nie rozpierdalać pół Paryża.
Masz tu wszystko, czego ci potrzeba. Chcę mieć cię blisko i strzec przed niebezpiecznym światem.
Wcale nie jest niebezpieczny.
No i w sumie jest niebezpieczny.
Cel?
No to żeście kurwa polepszyli sprawę. Gratuluję.